Kto podlega pod MiCA? Zrobiłem taki research i, i chciałem opisać, jakie firmy podlegają pod MiCA, bardziej patrząc się na to, co robią. Więc tak, uważam, że pod MiCA potencjalnie podlegają giełdy kryptowalut, czyli firmy umożliwiające nawet lokalną wymianę kryptowalut, na przykład bitcoin na złotówki, dostawcy portfeli kryptowalutowych, na przykład to może być jakiś startup oferujący aplikację mobilną do przechowywania i przesyłania kryptowalut. Mogą to być firmy doradztwa finansowego w sprawie kryptoaktywów. Może być to mała firma oferująca usługi doradcze dotyczące inwestycji w kryptowaluty. Mogą to być firmy emitujące tokeny użytkowe, na przykład startup wydający cyfrowe tokeny służące jako bony lojalnościowe dla klientów. I to takie przykłady podlegania pod MiCA. Jeżeli masz wątpliwości tego, czy podlegasz pod MiCA, skontaktuj się z nami. Postaramy ci się odpowiedzieć, czy podlegasz, czy nie.